Jesteśmy w Łodygowicach. Święto jest Zofii Józefy Sordyl imienia. Siódma już jest, no siódmy raz już jesteśmy tutaj na takim święcie. No i bardzo się cieszymy, że tyle osób, tyle młodych pociągnęłyśmy tutaj nawet dzisiaj i w ogóle przez tych siedem lat to przewinęło się bardzo dużo młodych osób, które ciągną nie tylko tutaj z naszej jakby Żywiecczyzny, tylko i poza Żywiec. Dużo osób nam się tu pokazuje i chcą razem z nami śpiewać. Śpiewać to my się nauczyły od swojej mamy, mama od babci, od swojej mamy i tak z pokolenia na pokolenie szło. I bo to było dawniej, nie było tak jak teraz, że idą i uczą się, tylko w domu rodzice uczyli dzieci, dzieci wsłuchiwały się i śpiewały razem z rodzicami. To jest, to nawet idzie ze wnętrza z człowieka. Śpiew to jest okropna radość, nawet od zewnątrz, ze środka. Jak śpiewasz, to naprawdę, czy to jest w kościele, czy gdzie, to zawsze tak mówiono, że dwa razy się modlisz, bo i śpiewasz, i modlisz się. Tak no mama zawsze mówiła, ma się śpiewać, no i przy pracy, jak żeśmy szły, no powiedz już coś.
No, przy pracy to jak żeśmy szły z grunia, coś tam robić w pole, ziemniaki obkopować albo siano suszyć, to my se stanęły, chujkły, zaśpiewały, to wszyscy wiedzieli w Korbielowie, że ej, bo już idą Marejcone do siana, <laughs> bo chujkają i śpiewają na całego. No, ale nas to cieszyło. A jeszcze też my za to chujkały i tak rozrabiały drogą, bośmy się bały, że jak będzie kany e, jakiś zwierz, e, jeleń, czy świnia dziko, e, czy nawet no, ryś, my to robiły taki rajwak z grunia i śpiewały, chujkały, takie robiły, no cuda. No.
No, znaczy jak my szły do pracy z mamą, tośmy mieli ulubione takie miejsce, w którym miejscu możemy stanąć i żeby nam to echo leciało po lesie. To odzywanie, tak jak odzywałam się tutaj, nie? To leciał głos po lesie i tam echo leciało z jednego miejsca na drugie. No i śpiewałyśmy i mieliśmy ulubione miejsca, w którym miejscu możemy stanąć, żeby nam dobrze ten głos leciał po lesie. Dzisiaj, e, dzisiaj to mamy takie odczucie, że aż nas, no, radość okropną mamy z tego powodu, że e, przychodzą na to święto Sordylek i to jest takie ważne, jakby wszystko dzieje się w tym, że jesteśmy między tymi śpiewakami, nie? Cieszą się oni z nami, a my też z nimi się cieszymy, że przychodzą na to święto. No i ja coś powiedz.
Dlaczego warto Na ten śpiew iść, no bo dlaczego? No dlatego, że jesteśmy wszyscy z, z, zgonioni tak do kupy, śpiewamy, hujkamy.
Jedna rodzina jakby. No kulturujmy, żebyśmy to dalej prowadzili, kulturowali, przekazywali młodemu pokoleniu, żeby to nie zaginęło i bardzo jesteśmy zadowoleni, że tyle osób przyjeżdża i jest tutaj na tym święcie Sordylek.
Moja mama to zawsze mówiła, że trzeba śpiewać, no i modlić się też, ale śpiew to jest najważniejszy, bo jest radość. Spotykamy się jeden z drugim, z sąsiadki ze sąsiadkami, dziewczęta ze dziewczętami. No taka jest jedna zgraja. My są taka jedna zgraja. Jak się zejdziemy na jakąś muzykę albo coś, no to jest taka jedna rodzina.
Zapraszamy wszystkich na ósmą edycję śpiewu, no żeby przyjeżdżali na święto imienia Józefy i Zofii Sordyl na, przy, na przyszły rok.
Witamy wszystkich na ósmą Sordylek.
No właśnie, myśmy bardzo zapraszamy wszystkich, ci co byli i ci jeszcze, co jeszcze nie byli, a żeby widzieli, jaka to jest radość, jak to wszyscy ładnie śpiewają, a jakie piękne głosy mają, coraz to lepsze i ładniejsze głosy słyszymy.
No.